Elo, kochani widzowie, dzisiaj będziemy tworzyć nowe nazwy dla popularnych aplikacji z tej tabeli, którą znalazłem na YouTubie, scrollując sobie go. Więc zaczynamy. Więc ja już sobie przygotowałem kartkę i na niej będę zapisywał te nowe nazwy dla tych popularnych aplikacji. Ja sobie to pozapisuję wszystko i wam później powiem, jak ja to zapisałem. Okej, moi kochani widzowie, wracam tutaj z trochę przerwą i tym pisaniem, więc podaję wam te apki. TweetChat, Instater, SnapTok, RoTube, Captify, Allightgram, TikBlocks, YouBook, FaceCat. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie filmu i wysłuchanie moich aplikacji. A jeśli będziecie chcieli, możecie wykupić moje aplikacje. A ja wam w następnym shorcie powiem, jak możecie kupić te aplikacje, więc elo!